Warszawa Jelonki, dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiąta osiemnaście. Przekaz numer tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno was miłuję. Chcę zapewnić wam zbawienie, chcę was wziąć do nieba, lecz to wy sami dość mocno sprzeciwiacie się. Chcecie realizować własne zachcianki i dość często realizujecie to, co podpowiada wam upadły anioł. Horda demonów opanowała ludzkość, która chętnie realizuje to wszystko, co oni im podpowiadają, przy tym opierając się wszelkiej woli Bożej. Pragnę waszej miłości, lecz nikt mi jej nie chce ofiarować, ja sam ją wam daję, ofiarowuję, lecz boli mnie fakt, że moją miłością tak bardzo gardzicie, krocząc za ułudą demona. Złe duchy dają wam swoje podszepty, oszukują, kłamią, zniechęcają was do wszelkiego dobra i do kroczenia drogą wszelkiej doskonałości. Pozwól, drogie dziecię, że przytulę cię do mojego serca, poczuj jego bicie, ono bije tylko dla ciebie. Zrozum to, że kocham ciebie tak, jakbyś był jedynym człowiekiem na ziemi. Tak samo kocham całą ludzkość, jesteście tak bardzo cenni w moich oczach. Tak bardzo tęsknię za każdym człowiekiem, odkąd wyszedł spod mojej stwórczej ręki. Jak bardzo rani mnie każdy, nawet najmniejszy wasz grzech, każde, nawet najmniejsze przewinienie. Jestem Bogiem czystym, świętym, doskonałym, tak bardzo mnie rani każda wasza niedoskonałość. Choć jestem Bogiem nader sprawiedliwym, to jestem też miłosiernym, przebaczającym, mający szereg różnych bożych przymiotów. Ja doskonale wiem, że każdy człowiek upada z własnej głupoty i nieporadności, że nie zawsze może nad sobą panować, że każdy jest pełen ułomności, jednak ja was tak bardzo mocno kocham, że gotowy jestem wam przebaczyć, lecz nie zawsze mogę, bo warunkiem, który stawia przed wami święta, Boża sprawiedliwość, abym mógł wam przebaczyć, jest upokorzenie się przede mną, szczery żal za grzechy, a także silne postanowienie poprawy. Jeżeli człowiek to spełni, może się oczyścić w sakramencie pokuty. Dopóki człowiek żyje na ziemi, do tej pory trwa jego próba. Zasmuca mnie brak waszej pracy nad sobą samym, nad swoimi wadami i ułomnościami. Daję wam szansę za szansą, dlaczego tak wielu z was ją odrzuca? Dlaczego zamiast wybierać wieczną radość z Trójcą Świętą, wy wybieracie kusiciela, demonicznego oszusta?
Ja zawsze mówię prawdę, upadły anioł przeciwnie przeważnie kłamie, nigdy nie mówi prawdy, chyba że jest do tego zmuszony Bożą siłą. Dlaczego więc twój wybór pada na niego? Nigdy nie pogardzajcie moją świętą miłością, ona gotowa jest wam wybaczyć, zwłaszcza wasze wszystkie złe wybory. Chcę, abyście tylko żałowali za to, co źle uczyniliście i poprosili o wybaczenie. Chcę zbawić całą ludzkość, otworzyłem przed wami moje ojcowskie, przebaczające serce, lecz zbyt wielu z was tym sercem gardzi, a wybiera oszustwo demona. To z miłości do ciebie, człowiecze, pozwoliłem mojemu jedynemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi zejść na ziemię. To dla waszego zbawienia pozwoliłem mu umrzeć tak straszną, haniebną śmiercią. Jezus nie był do tego zmuszony siłą, tak nakazała mu jego wielka, miłosierna miłość. Tym chciałem dać wam szansę, abyście jednak mogli skorzystać ze zdroju zbawienia. Duch Święty także się poświęcił, aby dać wam od siebie w darze zupełnie wszystko, całego siebie. Gotowy jest ofiarować wam swoje dary i łaski, pomóc wam się uświęcić, ożywić was, lecz jemu nie pozwalacie, by was uświęcił. Po tym, jak Maryja zdała celująco egzamin ze swojego życia, jak została wzięta do nieba, by nieco później zostać uhonorowaną największymi, najwznioślejszymi tytułami i przywilejami, teraz ona dobrowolnie poświęca się, aby pomóc wam się zbawić, jak największej waszej liczbie. Ja na to jej pozwoliłem, bo chcę was zbawić, a bez was to niemożliwe. To dla was i dla waszego zbawienia tak bardzo poświęciła się każda osoba Boża. Choć są trzy oddzielne, autonomiczne Boże osoby, są to trzy oddzielne i samodzielne byty, to przez unię miłości trzech Bożych serc stanowią jednego Boga. Zrozum, człowiecze, że cała Trójca Święta uczyniła co tylko mogła, tak bardzo się przed tobą upokorzyła, poniżyła, a ty w swojej wielkiej, przepastnej głupocie wybierasz ojca kłamstwa, tego, który tobą gardzi, oszukuje ciebie, zniewala i chce tylko cię ściągnąć za wszelką cenę do miejsca, gdzie sam przebywa, do miejsca wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Żaden człowiek nie zdaje sobie sprawy, jak ogromnym poświęceniem było dla mnie poświęcić swojego jedynego syna i prosić go, aby zechciał was odkupić w tak wielkich, okrutnych i bardzo bolesnych mękach. On to uczynił, bo wiedział, że tak trzeba, że inaczej nikt z ludzi nie mógłby być zbawiony. Jak wiele kosztowało mnie i Jezusa ofiarowanie wam w darze Ducha Świętego, który jest dla nas obu, mnie i Jezusa, największą wspólną miłością. Duch Święty także was wszystkich bardzo kocha, On także się bardzo poświęcił, tak bardzo poniżył, ale z miłości do was ofiarował wam samego siebie, aby móc was uświęcić, ożywić, pomóc wam pokonać waszą własną zgniliznę grzechową.
To Duch Święty najmocniej się wysila, to On musi działać w każdym z siedmiu sakramentów świętych. Bez Ducha Świętego nie ma chrztu, bez Niego nie ma bierzmowania, namaszczenia chorych, bez Niego nie ma święceń kapłańskich, bez Jego działania i obecności żaden kapłan nie odprawiłby mszy świętej, bez Niego żaden kapłan nie odpuści grzechów w sakramencie pokuty, bez Niego żadna para, mężczyzna i kobieta, nie zakochałaby się, bez zakochania ich dwoje nie mogliby się połączyć w jedno w sakramencie małżeństwa, bez Niego nie mogliby dać dziecku nowego życia. To wszystko jest z miłości do ciebie, człowiecze. Kto z was jest w stanie docenić i podziękować Trójcy Świętej za tak wielkie poniżenie, dostosowania się do twojego człowiecze poziomu? Od wielu lat wołam do całej ludzkości przez mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa, przez Ducha Świętego, wołam dość często sam, osobiście, wołam przez Maryję, przez licznych zbawionych, przez licznych aniołów, ale wy jesteście jak w letargu, jak w uśpieniu. Co jeszcze mógłbym zrobić, a nie uczyniłem, aby was ratować od zatraty, od wiecznej zguby? Co mogę, to czynię. Nie mogę drugi raz prosić Jezusa, aby jeszcze raz za was umarł, nie pozwoli na to święta, Boża sprawiedliwość. Niebawem dam wam łaskę łask, taką, która obudzi was z demonicznego letargu uśpienia. Jeszcze nigdy nie dałem ludziom łaski, która naraz wszystkich ludzi oświetli łaską świętej, Bożej sprawiedliwości. Przy oświetleniu sumienia łaską świętej Bożej sprawiedliwości każdy człowiek ujrzy prawdę o sobie, nawet syn zatracenia, antychryst, bo jednak jest tylko człowiekiem, choć na usługach połowy piekła. Nawet on otrzyma łaskę, dzięki której będzie mógł być zbawiony, lecz w swojej przepastnej pysze odrzuci tę łaskę. Z mojej strony będzie dana jemu jednorazowa oferta, lecz wiem, że w swojej pysze on ją odrzuci. Wiem też, że część ludzkości także odrzuci tę łaskę, nie będzie chciała skorzystać, tym samym odrzuci od siebie możliwość własnego zbawienia. Teraz nadchodzi czas, kiedy cała ludzkość będzie miała możliwość skorzystać z mojego daru łaski Bożej. To ja zezwalam działać Jezusowi Chrystusowi, to ja pozwalam działać Duchowi Świętemu, bo to ja mam decydujący głos w gronie Trójcy Świętej. Tak długo czekam na ustanowienie święta ku czci mojej osoby. Dlaczego ci, którzy rządzą Kościołem Świętym, blokują realizację tego? Informuję was, że w dniu, w którym będzie ustanowione święto ku mojej czci, dam łaskę opróżnienia czyśćca oprócz tych, którzy muszą w nim pozostać do końca jego istnienia. W dniu tym ludzkość będzie uwolniona od obecności demonów, którzy opuszczą tych, u których byli do tej pory, bez prawa powrotu do tych samych osób. W tym dniu pomogę uświęcić się tym, którzy długo na tę łaskę czekali. Zrealizuję jeszcze wiele innych łask i darów, ale wymieniłem te najważniejsze.
Kto to pomoże mi zrealizować? Uczyni to ten, który będzie ostatnim papieżem, a będzie nim Polak. Ten, kto nim będzie, wie o tym, ale finalnie trudno mu w to uwierzyć, bo doskonale sobie zdaje sprawę z większości swoich ułomności i słabości. Chcę, aby jak najszybciej udało się wybić medaliony Bożej Nadziei. Dla tych, którzy będą je nosili i odmawiali raz na dobę trzy razy chwała Ojcu. Ku czci trzech Bożych Serc, chcę dać wiele łask jawnych, jak też wiele ukrytych. Będzie to sakramentalium, którego bardzo będą nienawidziły demony. Obiecuję, że przy pomocy tego sakramentalium będę działał liczne cuda. Największą siłę sprawczą medalion ten zyska po jego uznaniu i uzyskaniu kościelnego imprimatur. Chcę, ażeby już powstał i aby się rozchodził na cały świat. Ja już czekam na dzień, w którym powstaną pierwsze egzemplarze. Oto odsłoniłem niektóre sekrety mojego serca. Co z tym zrobicie? Co z tym uczynicie? Zamierzam wypełnić to, co obiecałem. Ja nigdy nie jestem gołosłowny, zawsze wypełniam to, co obiecuję. Wszyscy ci, którzy będą pomagali żywemu płomieniowi w rozpowszechnianiu tego dzieła, zyskają wiele specjalnych łask bożych, w tym łaski niespodzianki. Chcę ofiarować ludzkości nową pięćdziesiątnicę. Na razie realizację jej blokuje zbyt wielka ilość i jakość waszych grzechów, w tym morderstwa dzieci nienarodzonych i liczne eutanazje. Dzień uwolnienia łask Ducha Świętego nastąpi na początku działania nowej ery, ery Ducha Świętego. Łaska Boża, którą otrzyma ludzkość, rozpali ją w wierze, a cuda będą się działy na porządku dziennym. Dopiero w nowej erze z tymi, co zostaną, będzie przebywał Jezus osobiście. Dopiero w tym czasie ludzkość przestanie ciężko grzeszyć, zdarzać się będą jedynie małe, drobne potknięcia. Związane będą prawie wszystkie demony, oprócz drobnych kusicieli, a to po to, abyście mieli zasługę pokonywania drobnych słabości. Dopiero w nowej erze, erze Ducha Świętego, cała ludzkość odzyska pełne Boże błogosławieństwo, ono będzie odczuwalne nawet fizycznie. Życie na ziemi znacznie się przybliży do tego, które miało być w raju. Niestety, zanim będzie się realizować to, co przyjemne, najpierw muszę oświetlić i oczyścić całą ludzkość. Do tej pory ofiarowałem całej ludzkości ocean Bożych łask i darów. Kto z nich korzysta? Z utęsknieniem czekam na wasz trud, na wasz wysiłek, na waszą aprobatę, na to, abyście zechcieli się zgodzić na chwilę cierpienia i poniżenia, aby przez to ratować liczne dusze, którym tak licznym grozi wieczne potępienie. Położyłem przed wami błogosławieństwo i przekleństwo, co wybierzecie? Jakiego wyboru dokonacie? Jedynie pozornie wybór jest prosty, lecz zaciemnia go obecność i knowania szatana złego ducha.
Czy pozwolicie demonom wciągnąć was do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła? Wiem, że nie jest wam łatwo, wiem, że będziecie musieli włożyć sporo wysiłku i pracy nad sobą, lecz warto okazać swój trud i wysiłek, o biedny człowiecze, z całą resztą ja sam ci pomogę. Nie zniechęcaj się trudnościami, lecz pokonuj je jedne po drugich, trwaj przy mnie, z miłością wypełniaj wolę Bożą, ja ci we wszystkim dopomogę. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Chcę się wami posłużyć, aby uratować tych ludzi, których jest jeszcze możliwość uratować. Niedługo nastąpi oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, ono wiele zmieni. W Polsce nagromadziło się wiele demonów, chcą uniemożliwić realizację planów wobec ludzi z tego narodu. Siły demona sprawiają, że to na was jest teraz największy atak i wielka nagonka z powodu resztki waszej wierności Bogu. Chcą wiele zła uczynić Polsce inne narody, będące pod wielkim wpływem ojca wszelkiego kłamstwa. Stosują wiele ukrytych sposobów, aby do końca zniewolić umysły i polską gospodarkę. Ci, co faktycznie rządzą Polską, nie pozwalają obecnie rządzącym i wszystkim pozostałym dążącym do rządzenia, pilnują, aby nie można było wami dobrze kierować, ani dać dobre, uczciwe rozporządzenia. W niedługim czasie polski rząd wyda szereg złych, bardzo szkodliwych decyzji dla polskiego narodu. Wiele się zmieni w Polsce po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Dopiero wówczas nastąpią zmiany, które diametralnie zmienią położenie Polski i Polaków. Nawróci się większość kapłanów i biskupów, w końcu rozpoczną właściwą pracę dla Boga. W ciągu krótkiego czasu wszystko się zmieni na lepsze. Jeżeli wytrwacie, to wy po wszystkich przejściach będziecie przewodzić całemu światu, a na tronie Piotrowym zasiądzie Polak. On przywróci ład w całym Kościele Świętym. Zanim to jednak nastąpi, do głosu dojdzie syn zatracenia, Antychryst. Uczyni on wiele zmian ze swoimi ludźmi z masonerii i iluminatami oraz innymi lucyferianami i tymi, którzy przyjmą znamię bestii. Rozpocznie się wielkie prześladowanie ludzi Boga, ludzi Kościoła. Nie lękajcie się jednak, bo to musi się stać, aby się wypełniły pisma. Po niedługim czasie nastąpi ostatni bój pomiędzy siłami Boga, a siłami szatana. Na czele sił nieba stanie pokorna służebnica Boża, Maryja wraz ze wszystkimi chórami anielskimi nieba. Demon tę walkę przegra z Kretesem.
Nie bójcie się diabła, walczcie z nim przyzywając na pomoc Maryję, bo to upokarza demona w szczególny sposób. Demony nie chcą przyjąć Bożej prawdy, same przed sobą trwają w ułudzie i kłamstwie, ono ich bardzo zaślepia, tworząc iluzję pozorów. Złe duchy walczą do końca, bo choć Boże światło ukazuje im prawdę, to one wmawiają sobie i sługom swoim z masonerii i iluminatów oraz innym lucyferianom, że już zwyciężyli, a ci świętują przed czasem swoje zwycięstwo. Nie do nich jednak będzie należało zwycięstwo, Trójca Święta powierzyła je w dłonie Maryi, aby demony zostały jeszcze bardziej upokorzone. Jest dla nich nie do pomyślenia, że pokona je człowiek i to słaba kobieta. Teraz dobrze się zastanówcie, przy kim chcecie być, czy przy demonie i jego kłamstwie i łudzie, czy przy Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, który zawsze wygrywa? To do was teraz należy decyzja, co zdecydujecie? Co wybierzecie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec. Ogłoszenie. Modlitewniki Żywego Płomienia, wydanie dwutomowe o objętości ponad siedemset stron, w cenie czterdzieści sześć złotych za jeden komplet, poświęcone w rycie łacińskim przez egzorcystę można zamawiać pod telefonem pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem u pani Haliny Szustak, która udziela informacji w dni robocze i wysyła od jednego do dwóch kompletów. Zamówienia na większe ilości proszę składać bezpośrednio w drukarni do pani Magdaleny, telefon sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto.